Drodzy przyjaciele, mam dla was smutną wiadomość. Dzisiaj dnia 32 marca, o godzinie 15:61 odszedł wspaniały człowiek. To przykre, ale montażysta zmarł przy montowaniu 200. odcinka Brązowych Myśli. Mówiłem mu, żeby kurwa nie robił na zapas 100 odcinków, ale on był tak najebany, że to do niego nie docierało. Zaczął miesiąc temu i przez 32 dni nie spał i nie jadł, tylko kurwa pił. Z racji, że o zmarłych nie mówi się źle, chciałbym z tego miejsca powiedzieć, że pan montażysta był wspaniałym człowiekiem. Uczciwym i pracowitym. Dbał o każdy odcinek jak o swoje flaszki. A dobrze wiemy, jak bardzo je kochał. Teraz jest tam w niebie. I jestem przekonany, że jest mu tam dobrze. Lata sobie na białych chmurkach i pije jeszcze więcej niż tutaj. Panie montażysto, będzie mi pana brakować. Żegnaj.
Nie pierdol, polej. Żeś mi wlał wody do butelki i myślałeś, że mnie zabijesz. Ty kurwa frajerze pierdolony.